Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy.
I perkus. Ogrywamy.
Dzisiaj przychodzimy do Was z grą, którą...
E, pudełko jest w drugą stronę. A nie.
E.
Dobra.
Dzisiaj przychodzimy do Was z grą, <laughs> która swoją premierę ma dziewiątego lutego, czyli dzisiaj. E, szybką zajawkę na jej temat możecie zobaczyć na naszym TikToku, link będziecie mieć w opisie, a my przechodzimy do Recto Verso od wydawnictwa Egmont.
Mhm. Jest to gra, która... Muszę się przyczepić, sorry do wykonania. Ja nie odpuści mi, ale jest coś, co wyróżnia tę grę spośród innych. Wypraski, z których wyciągane są te elementy, mają zostać na samym dole pudełka, mają być niewyrzucone.
Tak, jest tutaj... Moment, jest tutaj nawet taki symbol, że... Jest tu nawet taki symbol, uwaga, umieśćcie je na dole pudełka, nie wyrzucać. W instrukcji też jest, że tak powiem, taka wzmianka.
Mhm.
A ty od razu przeszedłeś do sedna. Tutaj trzeba troszkę napięcie zbudować, co to jest za gra, dla kogo jest przeznaczona. To ja to może powiem.
Gra jest super przeznaczona dla mnie, także jedziemy dalej. No.
W grę zagracie od dwóch do sześciu osób. Dzieciaki od ósmego roku życia powinny sobie z nią dać radę. Myślę, że nawet młodsze. I czas rozgrywki to ile? Około trzydziestu minut.
Mhm. Tak, zgadzamy się z tym, co jest napisane na pudełku.
I tak, tutaj macie planszę. Tak, pudełko jest jednocześnie planszą, co dla nas jest bardzo dużym atutem, bo mamy automatycznie troszkę mniej miejsca na to wszystko, więc będziemy mogli ją zabrać ze sobą gdzieś i po prostu wystawiamy i gramy, tak?
Tak. Oprócz tego, że mamy planszę w pudełku, mamy bardzo fajne elementy, które są grube i szybko się Wam nie zniszczą. I mamy też drewniane klocki, z których będziemy robić Tetrisa.
Tak. Będziemy budować. Tutaj macie karty budowy, te niebieskie to są te prostsze. Natomiast jeżeli chcecie sobie podnieść poprzeczkę, możecie skorzystać z tych czerwonych. Dobra, i może by w tym nic nie było trudnego, gdyby nie to, że to wszystko robicie po pierwsze na czas, bo im szybciej to zrobicie, tym więcej punktów zarobicie.
Mhm.
Tabela punktacji jest na boku pudełka. Jeśli zmieścicie się w piętnaście sekund, dostajecie dziesięć punktów. Jeśli zajmie Wam to pomiędzy minutą czterdzieści jeden a dwoma minutami, to dostajecie jeden punkt. Po tym czasie, po upłynięciu dwóch minut, przerywacie budowanie, bo i tak za to punktów nie dostaniecie.
Chyba że gracie po prostu dla własnej satysfakcji.
Tak.
Dobra, jak to wygląda tak naprawdę? Wygląda to tak, że gramy w trybie kooperacji.
Tak, tutaj mamy, jeszcze tylko dodam, zanim tryb kooperacji, układamy planszę na pudełku i tutaj mamy taki otwór dopasowany do tego otworu, który jest pod spodem i to służy temu, że będziemy sobie...
Czekaj, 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 bo tryb kooperacji jest tutaj.
Ale to obydwa są tryby kooperacji, mój drogi.
A, widzisz.
To jest na dwie osoby, to jest na więcej osób. Wkładamy sobie karteczkę tutaj i teraz tak. Dlaczego ta gra jest recto verso? Bo pierwsza osoba ma taki rysunek do odwzorowania, A druga osoba będzie miała taki rysunek do odwzorowania. Ogólnie sprawa przy większej ilości osób ma się tak, że każdy z graczy wybiera sobie po jednym żetonie. Ja załóżmy wezmę czerwony, żeby się wyróżniał. I w ile gramy osób? Strzelaj. No dobra, ty sobie tu układaj.
Dwie.
Dobra, w dwie osoby, czyli niech jedna będzie miała fioletowy i pomarańczowy, więc każda z osób wybiera sobie po dwa żetony swoich współgraczy. I później cały widz polega na tym, że mając te dwa żetony współgraczy, czyli pomarańczowy i fioletowy w moim przypadku, ja decyduję, z którym graczem będę aktualnie rozgrywać moją partię. Czyli jak odkrywam to, to z fioletowym, więc załóżmy, że Łukasz jest fioletowym.
Mm.
Trzecia osoba będzie się zajmowała odliczaniem czasu, czyli ona włącza stoper, nawet włącza stoper, włącza stoper, umieszcza nam kartę w ten sposób, żebyśmy nie widzieli.
Nawet włącza.
No i w momencie jak odsłania, to właśnie włącza ten stoper, no i my musimy jak najszybciej ułożyć to, co jest narysowane na naszych kartach. Oczywiście liczy się czas, tak jak wcześniej powiedziałam. Możemy się między sobą porozumiewać, ale nie możemy zaglądać do naszego współgracza, co ma na...
Dobra, zróbmy tą, tą kartę. Odwrócimy ją, żeby było śmieszniej.
Nie, dajmy jakąś inną, bo to już znamy.
Dobra. Um, odwrócimy planszę tak, ja będę układać na tej stronie, Kasia będzie układać na tej stronie.
A gdzie masz stoper?
Klocki są tutaj bez stopera. Chcemy tylko pokazać, o co chodzi. Dasz radę patrzeć? Dasz radę patrzeć.
Tak.
trzy, dwa, jeden, start. Biorę pomarańczowy, układam tutaj.
Ja muszę go widzieć, dobra, w ten sposób jak jest.
Brązowy widzisz czy nie?
Tak, brązowy też widzę.
Żółty.
Fioletowy, tak, żółty widzę na samej górze. Szary poproszę. W tym trybie łatwiejszym nie wykorzystujemy tego jednego klocka.
Mhm. Czarny widzisz czy nie?
Nie, nie widzę. Czekaj, sprawdzam, czy mam wszystko. Tutaj będę widziała. Dobra, ja krzyczę recto.
Verso.
I w tym momencie zatrzymujemy stoper i sprawdzamy, czy nasze budowle są odwzorowaniem y, tych kart. Zrobimy Wam zdjęcie tego.
Nie. Zrobimy tak, patrzcie. Powinniście ładnie widzieć, jak to wygląda na tamtej kamerze i że obrazek stąd pokrywa się z tym. E, tutaj, jeżeli zrobimy w drugą stronę, obrazek też pokrywa się z tym.
I
Jeżeli jest takie ułożenie, to dostajemy właśnie punkty, które są przydzielone do naszej drużyny, bo to jest tylko i wyłącznie tryb drużynowy.
tak. Tak. Piękne jest to w tej grze właśnie, że jednocześnie ze sobą rywalizujemy, bo to chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów w tych wszystkich pojedynkach, ale ogólnie w trakcie naszej rozgrywki, czyli w trakcie naszego meczu, musimy ze sobą współpracować, bo jeżeli choć jeden zawodnik zrobi coś źle, ułoży swoją kartę w zły sposób, nie zmieści się w czasie i tak dalej, i tak dalej, no to żaden z nas nie otrzymuje punktów.
Tak, to jest bardzo proste ułożenie, które myśmy wylosowali, żeby nie było tak, że nam nie wyszło podczas nagrywania, ale są ciężkie karty, w których używamy jeszcze tego klocka, tak jak Kasia powiedziała, i na przykład ten klocek nie... Okej, dobra.
Challenge.
Challenge accepted na żywo.
Mm, I chodzi o to, że czasami trzeba te klocki chować tak, żeby, żeby ich nie było widać i z lewej, i z prawej strony.
Żeby ich nie widzieć po prostu.
trzy, dwa, jeden, start.
trzy, dwa, jeden.
Nie widzę czerwonego.
A ja widzę.
Widzisz czerwony?
To może sobie gdzieś tam zablokujesz go.
Mm, tak. Nie. Ja tu muszę mieć żółty.
Dobra, no to poczekaj. Ja na razie muszę mieć fioletowy i to jeden widoczny, więc... A, i teraz jeszcze wychodzi nam jedna ważna rzecz, że jeżeli układamy, to pod klockami nie może być pustej. Zielony widzisz?
Mm, nie.
To ja sobie go tutaj wsadzę. No ty możesz już recto krzyczeć.
Recto.
A ja powiem teraz verso.
Ok.
I gra.
I teraz.
Tutaj nam wyszła, wyszła fajna rzecz, bo nie możemy widzieć jakichś klocków, no to nie widzimy tych klocków, ale jeżeli układamy piętrowo te klocki, to pod spodem nie ma być prawa żadnej pustej przestrzeni pod tym klockiem, który jest umieszczony na pięterku, że tak powiem.
Jeżeli chodzi o te dwa, powiedzmy, dwuelementowe klocki, to jeszcze bajka, ale czasami jeżeli musicie gdzieś wsadzić ten żółty albo czerwony, to naprawdę trzeba się nagłówkować, jak to zrobić. Dla potwierdzenia, że nie oszukujemy, jednak coś tam umiemy w tę grę. Tak wygląda gra z jednej strony, tak wygląda karta z drugiej strony. Recto verso dostaliśmy ile punktów? Myślę, że, że ze, ze trzy punkty byśmy dostali.
Nie wiem, zobaczymy na filmie.
No i tak gramy określoną ilość rund.
Yy, oczywiście, jeżeli jesteśmy w trzy bądź więcej osób. No i na koniec yy, z każdego takiego pojedynku będziemy sumować punkty. I ta osoba, która ma ich najwięcej, po prostu wygrywa.
Mhm.
Tadam, that's all.
Tak.
Czyli musimy jednocześnie kooperować, ale mimo wszystko gdzieś tam na koniec będzie się liczyć ten najlepszy punktowy wynik. Ale jeżeli gracie we dwie osoby, tak jak my, to macie tutaj tryb kooperacyjny. Tryb kooperacyjny będzie polegał na tym, że
Gramy siedem rund, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i potem sprawdzamy, ile punktów zdobyliśmy w sumie i wtedy pokazuje nam, jaką rangę, można tak powiedzieć, dostajemy, jeżeli chodzi o recto verso. Nam się do tej najwyższej nie udało.
tak, yy, bijemy się, udało się, bijemy się o króla konstruowania.
Udało się?
Na łatwiejszym poziomie nam się udało, na trudniejszym tam nam zabrakło chyba czterech punktów.
Mhm. Coś takiego. Yy, mam świetne zastosowanie do tej gry. Rozmowa kwalifikacyjna. Jako logiczna zagadka. To byłoby fajne, nie?
A może umiejętność, sprawdzenie umiejętności współpracy w grupie.
O, widzicie? To jeszcze tylko owocowe wtorki i praca w młodym i...
Dobra, ale
Jak to się mówi?
prężnie rozwijającym się, młodym prężnie.
Tak, praca w młodym i prężnie rozwijającym się zespole, także macie tę pracę.
Dobra, yy, dla kogo jest przeznaczona ta gra? Jak dla mnie, dla rodzin z dziećmi na pewno, yy, bo to jest takie dość łatwe i przyjemne budowanie, ale jeżeli włączy nam się ten tryb yy, rywalizacyjny, to również myślę, że można spokojnie to wykorzystać na jakichś imprezach.
Mhm.
Yy, niekoniecznie zakrapianych, bo może być problem z ustawianiem klocków.
I rozróżnieniem kolorów, bo tutaj jest niestety delikatny problem.
<laughs> Tak.
Jeżeli macie słabsze oświetlenie, to te klocki są bardzo podobne do siebie.
Znaczy na kartach się zlewają, przynajmniej nam ta, u nas się tak yy, zlewało, jeżeli patrzyliśmy pod jakimś tam kątem.
Mhm.
I te kolory też były bardzo podobne do siebie. Może u nas tego nie będzie widać, ale uwierzcie na słowo, że próbując nagrywać to wcześniej, ogrywać, to mieliśmy czasami problem, czy jest ciemniejszy, czy jaśniejszy, trzeba było pod różnymi kątami sprawdzać. Ale to są, myślę, takie bardziej kosmetyczne rzeczy, aniżeli błędy, nie wiem, konstrukcyjne, czy, czy, czy w tłumaczeniu zasad. To wszystko jest prościutkie, a teraz do podsumowania, Kasiu.
Dobra, teraz to wszystko podsumujmy. Co dostajemy za, uwaga, uwaga, siedemdziesiąt siedem złotych, bo tyle aktualnie kosztuje ta gra w oficjalnym sklepie wydawcy, czyli w Egmoncie. Dostajemy bardzo kompaktowe pudełeczko z grą, które możemy zabrać wszędzie. Dostajemy bardzo trwałe elementy. Zacznijmy od tego, że mamy klocuszki drewniane, które bardzo długo nam posłużą, bo najzwyczajniej w świecie się szybko nie zniszczą, bo są drewniane.
Mhm.
Mamy żetony z bardzo grubego kartonu, to są na co Łukasz zwraca uwagę. Więc jeżeli gdzieś tam się nam przez przypadek zachlapią, to też tragedii nie będzie, bo się tak szybko nie rozwarstwią.
Mhm.
Mamy dość dużo kart, więc ta gra będzie regrywalna, bo nie dość, że jest ich dużo, to są one dwustronne, więc tak jakby mamy ich dwa razy tyle niż, niż mamy tutaj w ręce.
Fizycznie. Mhm.
Tak.
No i nie jest sposób nauczyć się tego wszystkiego na pamięć, szczerze powiedziawszy. No nie jest to chyba możliwe, nie?
No raczej niekoniecznie. Fajne jest to, że będziecie mogli zagrać zarówno ze znajomymi, jak i z rodzinką.
Jeżeli ominiecie ten aspekt czasowy, to myślę, że z młodszymi dziećmi też możecie zagrać w trybie kooperacji i to może być też fajna sprawa. Tak uświadamiać ich, jak działa fizyka i takie różne inne dziwne rzeczy.
I na pewno w tej grze ćwiczymy szybkość, spostrzegawczość, umiejętność wspólnego, dobra, umiejętność pracy w grupie, yy, no i rozróżnianie kolorów.
I dobrą zabawę. I dobrą zabawę.
<laughs> Tak.
Tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ta recenzja gry Recto Verso Wam się podobała.
My dziękujemy wydawnictwu Egmont za przesłanie nam kopii egzemplarza do recenzji.
A my się z Wami żegnamy. Trzymajcie się ciepło.
Grajcie gry planszowe.
Cześć.
Cześć.